Witam was bardzo serdecznie w trzynastym odcinku YogBoxa. Yy, tak, dzisiaj pójdziemy sobie raczej yy, poszukać jakiegoś Battle Towera, żeby jakiś większy level sobie uzbierać. Yy, po, mm, znaczy, myślałem też, czy nie wybrać się... O, mamy już dwie deksy. Czy nie wybrać się do kopalni, lecz na razie chyba nie, nie jest taka potrzeba, bo dosyć sporo mamy tych, znaczy no sporo, dwadzieścia, no na razie po prostu nie jest nam tak bardzo potrzebne, żeby to mieć. Okej, mm, zrobimy sobie jeszcze łopatę. Jedną, bo po co tyle. No i toporek. Nie, to nie trzeba robić, <laughs> na szczęście. Yy, tak, dobra, odstawimy jakieś niepotrzebne rzeczy, które nam się nie przydadzą. Kamień nam się przyda. Yy, melon do żarcia w sumie. No, to wystarczy. Więc sobie odłożymy. Strzały. Yy, sugar canes. Yy, dobra, to zostanie. To też zostanie. A to sobie przetopimy. Dobra. Dobra, sobie gdzieś tam się wybierzemy. Mamy tutaj domek zaznaczony, więc spoko. Eee, teraz myślę, że pójdziemy w tamtą stronę. Tutaj byliśmy chyba w tym dungeonie. Nie jestem pewien, czy w... chyba w tym. Tak, byliśmy tutaj. No to sobie pójdziemy gdzieś dalej. Aha, dzisiaj nie nagrywam e, Audacity, e, ponieważ na, o, ponieważ nagrywam Frapsem. Wiem, że będzie gorsza jakość dźwięku, no ale niestety, jak widzieliście w tamtym odcinku, to była taka bardziej na próbę, e, ponieważ dźwięk był opóźniony i, i to się tak jakoś nie kleiło. Więc, więc lipa i będę musiał trochę nad tym popracować, jeżeli chodzi o nagrywanie z Audacity. Audacity. Tak, yy, o, tutaj coś jest. Jakieś pewnie zaraz potwory nam się tutaj pojawią. O. Będziemy tak schodzić. A, nie wiem, czy my tu już nie byliśmy. Jak byliśmy, to trochę lipa, bo, bo nie chce mi się wchodzić. Aha, czyli byliśmy. Pewnie. Czy nie byliśmy? Oj, lak. Dobra, byliśmy, bo zabraliśmy tutaj te wszystkie te. Te wszystkie wełny. Wełnę całą zabraliśmy. To będzie trzeba teraz wyjść stąd. O Jezu, teraz na górę. Zjemy sobie coś.
Na górę. O Jezu! Na górę tam iść? Aha, bo tędy trzeba wyjść poza tym. Okej, a jeżeli pójdziemy tam wyżej? A, bo tutaj nie ma, nie da się wyżej. Lol, dziwne trochę. No ale nieważne. Okej, nie, chwila, bo tam już mamy wioskę. Tam mieliśmy iść, to tam pójdziemy. Co to jest? A, koń. Huu! Zostaw go! Zostaw go! Płaszczka mnie bije, płaszczka mnie bije, płaszczka mnie bije. Oj, oj, oj. Kurde, z frapsem jak nagrywam mam lagi. To... Nie wiem, będę musiał sobie jakoś... Ej, jakoś coś zrobić z tym. O, upieczone już mamy, to git. Lecz nic chyba nie zaradzę na te... O, mamy tutaj kryształki. O, następne. Chyba nic nie zrobię, jeżeli chodzi o lagi. No po prostu mam, nie wiem, za słabego kompa, czy to... Znaczy, kompa mam dobrego, ale jeżeli chodzi o takie mody, czy tam paczkę modyfikacji, jeżeli takie, takie, takie większe. Yy, na przykład tamte jak nagrywałem na modach, yy, to było spoko, nie było chyba lagów, a jak zacząłem na Yogboxie, tak jakoś zaczęły się lagi, tak lipa. O, właśnie laga dostałem i się nie mogę ruszyć. I nie rozumiem tego. Wake up! Aaaa! Ja pierdzielę. Dobra, o, poczekajcie. Od razu jak przestałem nagrywać, to się nagle wszystko odpaliło. No to też sporo F P S-ów zżera to, że nagrywam. Więc to też trzeba tutaj zauważyć to. Oho! Tam jest wulkan! A w wulkanie są fajne rzeczy. Bo na singlu grałem kiedyś w Yogboxa i pamiętam, że w wulkanie yy, tam jest dosyć sporo diamentów i po prostu jest dużo surowców. Yy, co prawda ciężko się do nich dostać, jak widzicie już jest jeden diament. I no i, no i jest fajnie, no. W Yogboxie nie jest trudno znaleźć jakie, jakieś diamenty. Ale ogólnie jak ja, ja lubię znajdować, diament, znajdywać diamenty. Więc, więc spoko. Aha, bo... Dobra, to musimy zrobić tak. Bo tutaj nie mamy odpowiednich narzędzi. Dobra, gdzie jest ten diament? Ale pewnie tylko jeden będzie, jak zawsze w Yogboxie. Wszystko po jednym. Chwila, gdzie ten diament był? Aha, widzę już chyba go. Albo to już jest inny. Ej! Gdzie ten diament? O, jest. Okej. I zabieramy. No i jeden, wiedziałem, że jeden.
Tylko będzie tutaj trzeba jakoś dziwnie tak przejść, bo... Chociaż nie, tędy można przejść, ale jakiegoś cobblestone'a by się przydało mieć. Okej, mamy tutaj jakieś troszeczkę trzydzieści. No i tak myślę, że będziemy musieli dojść aż na samą górę. Bo innego wyjścia nie widzę. Nie będziemy się wdrapywać po tych rzeczach. O. No dobra, tylko że ja tam nie spadnę. Oj. No to trochę zrąbaliśmy. Bo powinniśmy się tak wkopać trochę. Mam nadzieję, że nie zginę. Zaraz. Chociaż nie powinienem. O, tutaj będę widział. Aha, czyli tak, wkopiemy się trochę w dół. Oj. Dobra. Na dół, na dół. Oj, ile mi zostało. O, fiu. Umarł. Kurde, wkurza mnie to, że... Oj, chwila. Wkurza mnie to, że tutaj węgiel nie daje expa. A szkoda, a szkoda. Dobra. Kopiemy się ta... O, wow, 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 wow. Czyli musimy się dokopać aż do lapis lazuli. Dobra, i dalej nie. Mm, chwila, nie mamy żadnej wody. Nie, to lipa. Nie musieli się... Weźmiemy sobie złoto. A, dobrze, że tutaj nie weszliśmy. Noż w dupę! Węgla nie mamy, seryjnie? O, dobra, to wiecie co, jednak chyba do kopalni będziemy musieli się wybrać. Chociaż nie, bo jak znajdziemy Battle Tower, to tam dużo fajnych rzeczy jest i... I, i, i będę musiał jednak... Idziemy w tamtą stronę. W tamtą stronę jeszcze nie byliśmy, a tutaj się nie rąbi jakieś... Ale już biom jest śnieżny, którego nie lubię, a na Yogboxie bardzo często jest widywany, więc tu lipa jest też. O, tam jakieś są potworki, które można sobie zapiopczyć. O, to jest ten móżdżek! Móżdżek, móżdżek. Dobra, drugi level mamy. Eee, jak widzicie, mamy taką mgłę. Eee, specjalnie sobie to ustawiłem, żeby nie mieć większych lagów. Bo nie dość, że teraz mam lagi, to nie będę sobie jeszcze dokładał tych lagów. A, a to, to też tak jakoś większej różnicy mi nie robi. No ale w sumie wygodniej by było grać jednak na...
No. Jednak na najwyższych, ale no, no niestety, no mój komp jakoś nie wytrzymuje jeszcze te nagrywanie. Yy, znaczy, co innego jest, jak nie nagrywam. Yy, Fraps dużo F P S-ów zżera i to... I to właśnie jest mały problem. Po czym jeszcze dźwięk nagrywa, no to już. Okej, tu mamy żelazo. Chociaż w Yogboxie to tak dziwnie, znaczy fajnie się gra, bardzo fajnie. Tylko że ja w Yogboxie to uwielbiam, że są takie statki, na przykład zamki, dungeony, takie bardzo fajne. I, i to jest naprawdę fajne. A jeżeli graliśmy na tamtych modyfikacjach, to one są za proste. Yy, ponieważ jak mieliśmy taką maszynkę już, yy, potem chyba trzeba sześć diamentów, coś takiego, czy tam blok diamentów i tam sześć staków węgla, czy tam osiem, coś takiego było. Yy, chwilę, jak stąd wyjść? No to wtedy już macie wszystko, bo możesz wszystko kopiować i to już jest naprawdę, no lipa, no. Bo już wszystko masz i, i to lipa troszeczkę. Jak, jak macie wszystko, to już nie ma potem przyjemności z gry, więc... Oho, tutaj coś nowego, ale nie. Idziemy dalej, ale tutaj już się potwory zaczynają respić, bo tu już ciemno się robi. Ale trudno. Idziemy dalej. Tutaj już jakiś potworek tam jest, o. Tak, pal się. Który muszę mieć level? jedenasty. O, to jest magiczne drzewo. Yy, na tamtym one nie działa Timber Mod na nich. Więc będzie trzeba to wykopać ręcznie. Potrzebujemy tego dosyć sporo. A i by przydałoby się... A i nie wziąłem nożyczek. Czy wziąłem? Nie wziąłem, kurde, tak bym sobie zebrał. Parę tego. Tego chociaż zbiorę. Aha, dobra, nieważne. Chyba tak się nie zbiera tego. Yy, tam coś mamy. Wioskę N P C-ów. Tak. A może i nie. Taka jakaś splądrowana, taka zniszczona. Może jednak coś się da tutaj. Ciebie spalimy, krówko. O, upieczone mięsko. Mięsko zombiaczek. Kaktus cię zabił. Ale fajne. Ciu. Dobra, idzie. Yy, a nie, już myślałem, że to jest nasz dom. Ale jednak się myliłem. Chwila, my tu byliśmy, kurna.
Co to? What the fuck? Eee, macie dziwne nóżki. To jest ten texture pack. Dziwne nóżki macie. Slime. Oj, spaliłem cię niechcący. Dobra, zjem sobie coś. Idziemy dalej. Niczego się nie boimy. O, do wody. Oj, nie trafiłem w wodę. No, znajdźmy coś fajnego. Dlaczego nic fajnego nie widzimy? Tylko potwory. A ja bym chciał znaleźć y, jakiegoś y, Battle Towera. Najlepiej. Kurde, to, to jest naprawdę dziwne. Bo jeżeli nagrywam, mm, to, to tak się nic nagle, nagle nie, nie... Jakiś głupi teren się robi. A jeżeli sam sobie tak gram. Ogólnie mam tak fajnie, bo mam tak domek obok takiego Battle Towera, takich dw-, yy, tych. Jeden jest taki z piasku, a drugi chyba ze stone'a, ale one są dosłownie obok siebie i to takie ma fajne. Zrobiłem sobie tam ogólnie, no, tak sobie tam expię i, i jest naprawdę fajnie. Ale jeżeli chodzi o te Thaumcraft, całe te pluginy, to ja naprawdę ich nie ogarniam i, i wybaczcie mi za to. Więc no chyba raczej dużo nie będziemy w Thaumcrafcie robić, bo, bo po prostu nie umiem. Jeżeli mi pokażecie jakieś różne poradniki, to ja z chęcią zobaczę. Na przykład, jeżeli oglądam coś, bo już próbowałem tam obejrzeć sobie parę rzeczy, coś wpaść na jakiś pomysł, żeby, no ogólnie chciałem się nauczyć, lecz nie, nic mi do głowy nie przychodziło. Nic, po prostu to widziałem, próbowałem to, ale nie rozumiałem tego. Będę musiał, bym musiał za każdym razem patrzeć w te poradniki. O, małe się takie zrobiły. Ty, nie bijcie mnie, nie bij tam mnie, nie bij tam mnie. O, to ten mały mnie bije. Skubany. O, damage. Chyba damage będziemy brać. No. Dobra. Tam widziałem statek. Wy pewnie też widzieliście i już się baliście, że nie zauważyłem, ale zauważyłem. A to jest jakiś malutki statek. On będzie... Tam chyba w nic nim nie będzie. O, ale są też ludzie. Dawaj, wskakuj. Ja sobie tutaj wykopię, żeby tam wejść. O Jezu, ale prędzej utonę. Szybko. Dobra, żyję. Jezu, co ja robię? Nie lepiej sobie tak zrobić. O.
I już nie będę tak... Nie dość, że szybciej. O. Od razu tam z mieczem trzeba, z mieczem trzeba wejść, ale jednak nie. Nic takiego nie ma, żeby tu z mieczem przychodzić. Oj, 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 oj. Dobra, na górze tam pewnie są... O! Mój ulubiony pickaxe! Na chwilę sobie tutaj uporządkujemy. Tego nie bierzemy. Melony sobie tu walniemy. Yy, to do tego się łączy. Tego na razie nie bierzemy. No i oczywiście pickaxe, który jest naprawdę boski. Lecz nie wiem, czy on ma takie same zastosowania jak, yy, jak w tamtych moich modach. Raczej tak. Zobaczycie zaraz, na czym to polega, jeżeli... Ale będę musiał sobie gdzieś iść stąd! Bo tutaj raczej nie. No i oczywiście... Tak wiem, przerwało mnie teraz, ale już powinno być dobrze. Yy, bo po prostu sta- nie starczyło mi miejsca na dysku, ale... Już, już, już powinno być dobrze. Dobra, yy, czyli tu mamy tylko tego gostka, tak? Który, o właśnie tu jest. No i trzeba go zabić, ale mam nadzieję, że on nas nie zabije prędzej. Okej, ja tam na pewno nie będę chodził po to. Okej, mamy tam jakiegoś kolesia tam. O! Tacy niebezpieczni. Ten jest toporkiem, ten jest toporkiem, ale mnie nie widzi chyba. No a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. O, frajer. Dobra, idziemy na lepszy statek jakiś. Albo idziemy sobie popływać. Popływać, popływać, popływać. Ale to co to takie kropeczki? Aha, bo to są... Coś widzę, a nie to drzewo. Ha, ha. Wow, creeper, creeper, creeper! E, co ja zrobiłem? Nieważne, ja chcę Battle Towera! Battle Tower, please, man. Dlaczego jak chcę, to nie ma? Chyba że będę musiał znaleźć Battle... No nie, o. Aha, bo zrobiło nową wioskę, która jest koło mnie. Zawsze takie lagi są. Lag taki wielki, jak się gdzieś zrobi village. Dlatego tam zaraz pójdziemy sobie, może zobaczymy, coś fajnego będzie. Ale no i tak nie możemy ich zabrać ze skrzynek. Chyba że ich zabijemy. No to i tak zabijemy ich, więc... Wow, tutaj masz chyba coś z kopalnią. O, ale taka lipna ta kopalnia.
No siema, murzyni. Co tu macie? Nie macie nic. Kurna. Jedyne na co się przydacie, to możecie mi przetopić żelazo. Tylko mi to zakosicie, to was chyba zabiję. Dobra, idźcie do roboty, bo ja chcę zaraz wam zabrać coś. O, a tu co? Robią, kurde, jakiś posąg? Doskoczę tam? Huu! Nie doskoczyłem. No tak, oczywiście lagi. Nie ma to jak bez lagów sobie żyć tutaj na Minecrafcie. E, nic tu nie macie, nic tu nie macie, bieda. Nic nie macie, nic nie macie. Nic nie macie tutaj, oczywiście. He, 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 ciekawe czy wam grawitacja tu działa. Ej, nie działa wam grawitacja. Cioty. Grawitacja, grawitacja. Eee, a, dobra, sprawdzałem, wy nic nie macie. A wy? Tutaj jakieś ziemianka. Nie ma, nie ma. Bidaki. <laughs> Dlaczego ten pajączek ma T N T? Dziwne. Ej, tu jest fajne miejsce na wybudowanie się. O, i znalazłem nawet skrzynkę. E, jakiś do dupy. Ty, coś tu musi być w takim razie. A może i nie. Ty, ale ja bym sobie zamieszkał w takim czymś. W takim nie wiadomo co. Nie, chociaż dobra już. Na razie nie szukamy domu. What the fuck? Co to za gówna są? Jakieś gobliny! Ja cię, jak ja ich nie widzę. Jest, expa se nabije. Żelazo! Biegnie do mnie. Co to ku... Ba jest. Ten tak mnie napierdziela, mały Kaziu. Ej, bez kitu! Won mi stąd! Co to kurwa jest do chuja pada? Kurna! Heh, uciekłem wam. Jeden został. Dawaj, dawaj. Dawaj. Dawaj, walcz. On gdzieś tu się na mnie... Chowa! Kurna, mały...
Szybko! Agora! A jednak zabiłem, czyli mogłem nie ulepszać. Dobra, walić to. Ale tu jest dziwnie, bo... Bo nic nie widać. Kurde, trzeba im rozwalić to, bo mnie to wkurza. Lag, lag, lag i znowu lag. O. Aha, clear potion. To, to mi raczej niepotrzebne. O, tam już są jakieś diaksowe potworki. Diaksowe potworki. Wielki potworek! Łuk by się przydał, ale taki, taki wyrąbczony, taki, że na hita padają. Power z, z power piątką. Diaksa widzę. Chodź tutaj, chodź, chodźcie, chodźcie. A ten się chowa diaksowy pode mną. Patrzcie, jaki skubany. Trzeba im zepsuć, o. Wyszły. Wyszły, pali się ten jeden. O. Jeszcze, dawaj, jeszcze. Dobra, pali się, pali się. Chwila, zejdę sobie troszeczkę na dół. Eee, co to za latające gówno? Kurna, one skaczą! Przeżyłem, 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 przeżyłem. Nie, proszę, tylko nie ty, wielkoludzie. Au! Fucking shit. Walić takie coś. Nie. O, zaraz wam pokażę, na czym to polega. Yy, a polega... Aha, jak prawym się walnie, to się, to chyba się do... A, no tak, no. <laughs> Właśnie takie ma zastosowanie. Eee, wiedziałem. <laughs> Wiedziałem. Nie, serio nie. Eee, takie zastosowanie ma właśnie, eee, ale teraz robię coś takiego, albo już wcześniej było, ale po prostu tego nie zauważyłem, że jak prawym się wciska, eee, to pokazuje, gdzie są e, te różne te kryształy. Zaraz możemy... O, widzicie, jak właśnie nas wysłał do kryształów. No i tak właśnie. I zaraz będziemy musieli tam... O, nie, dobra, nie wskoczymy tutaj. Dobra. Jak widzicie, nowego skina mam! Ho, ho, ho. Dobra, wam chyba nie pokazałem. E, dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.